Rozmowa polityczna poranka w Telewizji Republika zaczyna się właśnie teraz. Jest z nami pani poseł Beata Kempa, suwerenna Polska, eurodeputowana oczywiście.
Dzień dobry.
Dzień dobry, pani poseł.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie ze Strasburga, gdzie właśnie odbywa się sesja plenarna.
Pani poseł, od najtrudniejszego tematu chciałbym zacząć nasze spotkanie. Sąd wydał nakaz przymusowego odżywiania Mariusza Kamińskiego. No to znaczy, że wcześniej mieliśmy sytuację o pogarszającym się stanie zdrowia. To znaczy, że sytuacja jest no, coraz bardziej dramatyczna.
Tak, sytuacja jest dramatyczna. Z tego miejsca pozdrawiam i pana ministra Mariusza Kamińskiego, i pana ministra Wąsika. To byli i są ludzie, z którymi największy zaszczyt było współpracować w obu rządach, kiedy jeszcze byłam. Mocno tutaj za nich nie tylko się modlimy, ale również przesyłamy to, co możliwe. Odbędą się też różnego rodzaju właśnie manifestacje wolnych Polaków. Właśnie teraz w niedzielę również we Wrocławiu będziemy się solidaryzować z więźniami politycznymi. To są więźniowie polityczni, to jest oczywiste i jasne. Dzisiaj decyzja Bodnara, z tego co czytam, pozwólcie Państwo, że nie będę mówić ministra Bodnara i nie dlatego, żeby obrażać, bo żeby być ministrem, to trzeba wiedzieć jedno, że trzeba umieć stosować prawo. A prawa nie stosuje się na podstawie świstków opinii, czy na podstawie własnego widzimisię, czy też politycznego zadęcia, tak jak to robi w tej chwili Bodnar. Oczywiście Bodnar jest przedłużeniem łap Tuska, to jest jasne. To Tusk jest żądny zemsty. On jakby nie przepracował swojej porażki z świętej pamięci panem profesorem, panem prezydentem Lechem Kaczyńskim. On dzisiaj realizuje dalej ten plan, który ma. Będzie chciał moim zdaniem startować na prezydenta, ale po to, żeby to zrobić, musi zadowolić, musi napaść swoich zwolenników właśnie tą prymitywną zemstą. I Mariusz Kamiński, minister Kamiński, minister Wąsik są ofiarami tej prymitywnej zemsty Tuska. Bodnar po prostu to tempo wykonuje. Zwracam się do niego, ponieważ to naprawdę jest bardzo poważne, zarówno w sprawie prokuratury, jak i tutaj w sprawie dotyczącej panów ministrów, którzy, powtarzam jeszcze raz, zgodnie z prawem są ułaskawieni. Niechże ten człowiek, nie wiem, czy on wagary sprawa w tym momencie, czy co on robił. W każdym bądź razie naprawdę ta zemsta, myślę, że w przyszłości będzie musiał ponieść po prostu konsekwencje.
Ale tu o zemstę chodzi, pani poseł, bo przecież pan Bodnar, pan minister Bodnar, tak, ja to tak muszę mówić, no, może jednym podpisem zarządzić przerwę w wykonaniu kary. Ma kilkanaście możliwości, naprawdę nie
Oczywiście.
Były rzecznik praw obywatelskich w końcu.
ma żadnych powodów, przecież to nie są, nawet przyjmując te narracje, że czy tam ten wyrok, te wyroki skazujące, no to przecież nie są posłowie, przepraszam, to nie są ludzie, którzy latają z nożem po ulicach. No przecież to w ogóle jest, nie mieści się w żadnych normach demokratycznych to, co oni wyprawiają.
No mało tego, panie redaktorze, pani redaktor, skoro ja widzę, kiedyś, jak państwo pamiętacie, w latach 2006-2007 odpowiadałam za polskie więziennictwo i jak widzę teraz pana ministra Wąsika, który stara się pokazać i dodajemy mu otuchy, ale też chce pokazać, że jest silny, że daje radę i widzę go w oblendowanym oknie. Panie redaktorze, pani redaktor, co to znaczy oblendowane okno? To znaczy, że on nie ma nawet dostępu do światła takiego codziennego, tak? Więc przepraszam, no to stosuje się wobec oczywiście szczególnie niebezpiecznych przestępców.
Blenda to jest, ja tylko powiem taki daszek przed...
To stosuje się wobec tych, którzy mają dożywocia, mają tego typu kary. To jest tak niesamowite upokorzenie, panie redaktorze i pani redaktor, że ja naprawdę wyrażam oburzenie. Uważam, że Bodnar naprawdę w tym przypadku, no raz to, że nie wykazuje klasy, to wiemy, bo nie wykazywał tej klasy nigdy, był marnym rzecznikiem praw obywatelskich, by nie powiedzieć najmarniejszym rzecznikiem po 89 roku. To, że
Niektórzy mówią, że był rzecznikiem Platformy Obywatelskiej.
no dokładnie, można tak powiedzieć, zresztą jego kolejne sprawozdania, tak, które musieliśmy gdzieś przeprocedować w Sejmie, na to wskazywały.
To złośliwie oczywiście.
Ja nie widzę żadnych sukcesów. Ale tutaj powtarzam jeszcze raz, jest tępym wykonawcą poleceń. No niech uważa, bo to on będzie odpowiadał za te działania, szczególnie też i nie tylko wobec tych, którzy, powtarzam, zostali prawomocnie ułaskawieni. I moim zdaniem to jest nie tylko kwestia interpretacji prawa, ale złamania przez Bodnara prawa, ale również przede wszystkim to, co robi, to jest no, dalsza odsłona bardzo haniebna, to jest kwestia prokuratury. I ja jeszcze raz powtarzam, solidaryzujemy się z więźniami, żądamy natychmiastowego ich uwolnienia. On ma prawo jednym podpisem zarządzić po prostu przerwę w karze. Jeżeli ma być ta druga, trzecia, piąta, jak sobie życzą, procedura, proszę bardzo, to są ludzie niewinni. Mało tego, panie redaktorze, Bodnar musi sobie zdawać sprawę z tego, że przy grzebaniu w prokuraturze, bo tak trzeba to nazwać, bo to nie jest działanie, to są decyzje, to jest po prostu prymitywne grzebanie, na podstawie, powtarzam, świstków opinii, a tak się prawa nie stosuje. Są, panie Bodnar, ustawy, rozporządzenia, konstytucja, jest w ogóle hierarchia źródeł prawa. No musimy zrobić chłopu wykład, bo to jak powiedziałam, ma ewidentnie albo braki, albo wagary w tym momencie.
Ale zdaje się, pani poseł, że tam prokuratorzy robią wykłady panu prokuratorowi <laughs> generalnemu, bo jakoś
I
Pierwszy raz taki bunt po prostu, no bo
się nie bardzo przestraszyli Nawet wczoraj pan prokurator Robert Hernand powiedział, że on nie pójdzie na urlop. Pan prokurator generalny takie jakieś zalecenie wydał, czy polecenie, bo jemu urlopów udziela prokurator krajowy Dariusz Barski. Koniec, kropka.
Oczywiście, no i to kolejny przykład, który pokazuje na to, że nieznajomość prawa, panie Bodnar, szkodzi, również przepisów szczegółowych. Może to i trudne, ale to się nie obejmuje takich funkcji, jak się tego po prostu nie da, nie potrafi udźwignąć. To jest jakby pierwsza rzecz. Pan Bodnar, powołując człowieka na urząd PO prokuratora już krajowego, czego nie ma, nie przewiduje w ogóle prawo, jest jakby uzurpuje sobie prawo do mnożenia funkcji, za które nawet z budżetu państwa nie można płacić. Nie wiem, czy państwo wiecie, no jak nie ma funkcji, to nie ma podstawy prawnej do wypłaty na przykład wynagrodzenia. To taki niuans, który chcę pokazać.
No ale też na szczęście nie ma funkcji pełniącego obowiązki księdza czy lekarza. No przecież to niedorzeczne.
A dokładnie, ale trzeba wiedzieć jedno. Pojawił się w internecie i tu chciałam naszym telewidzom, których bardzo serdecznie pozdrawiam, tak jak i całą redakcję, dziękuję, że w ogóle jesteście, bo cóż byśmy wiedzieli, prawda, gdyby nie wy, ale telewidzom chcę powiedzieć jedną rzecz, że pojawił się w sieci apel, taki sobie wyprodukowali apel.
Dziękujemy bardzo.
Uważajcie państwo, co podpisujecie, bo ten apel ma wspierać Bodnara, że rzekomo takie świetne decyzje podejmuje. No, wykazali mu prokuratorzy z gigantycznym stażem nie tylko pracy w prokuraturze, tak jak prokurator Ostrowski, czy właśnie prokurator Hernand, czy prokurator Barski z ponad 30-letnim stażem, którzy walczyli z mafiami. A dzisiaj te mafie mogą, to jest to, co robi Bodnar, o to chciałam powiedzieć, to jest sygnał dla mafii. Możecie być spokojni, zobaczcie państwo, jak będą luzem biegać mafie paliwowe, mafie lekowe, mafie wszystkie innej maści, VAT-owskie, przede wszystkim VAT-owskie.
Ale pani poseł, co to w ogóle za jakaś taka... Pani poseł, ale co to w ogóle za taka robota, jeżeli się zbiera jakieś apele w internecie po to, żeby minister mógł działać, tak?
Ale,
No przecież to jest jakieś chore. Ale ja...
Teraz może ustawy będą w internecie na lajki przyjmowane.
a panie redaktor, nie wiem, czy państwo odnotowaliście,
Nie wiem.
ale odnotowali, nie wiem, czy państwo odnotowaliście, bo ja dlatego ten apel ślę, żeby patrzeć, co się ewentualnie w tym pędzie podpisuje. Mianowicie podpisał się tam Koziołek Matołek, Adolf Hitler i kilka innych znakomitych, <laughs> przepraszam, oczywiście no w cudzysłowie, ale postaci, więc naprawdę uważajmy, bo no to są tego typu działania, moim zdaniem dość rozpaczliwe, bo skoro Bodnar potrzebuje tego typu wsparcia, to znaczy, że nie czuje się pewnie. Prędzej czy później, tak sprawując nieudolnie tą funkcję, naprawdę, szanowni państwo, polegnie, ale dzisiaj musimy walczyć w obronie więźniów politycznych i prokuratury.
Pani poseł, ja muszę zapytać, bo mnie to bardzo interesuje, bo pani teraz jest w Strasburgu, tam macie sesję, ale czy w ogóle mówi się tam cokolwiek w tej chwili o więźniach politycznych? Jeżeli się mówi, to jak się mówi i co się mówi w tej chwili o praworządności w Polsce?
No, przede wszystkim wczoraj słyszałam głosy skandaliczne takiego europosła, no nie warto go wzmacniać, no ale trzeba powiedzieć, jak Kohut, jak kilka innych osób, które były powielaniem tych wszystkich kłamstw i tego, co robili do tej pory. My przyjęliśmy też jedną zasadę, dlatego że Koalicja Obywatelska i ta koalicja ci likwidatorów, bo tak trzeba ich nazwać, swego czasu, można powiedzieć, że skarżyła się, to jest słabe słowo, inicjowała przede wszystkim różnego rodzaju rezolucje szkodliwe dla Polski. To pluła tutaj na nasz kraj od rana do wieczora i tak to mniej więcej wyglądało. Oni tylko czekają, żebyśmy my tak, jednym czy drugim słowem, że, tak, żeby móc tego typu w swoim elektoracie zarzuty w stosunku do nas uskuteczniać.
Te walizki z pieniędzmi jakieś mogły mieć chyba wpływ na to.
Działania są, będziemy o nich informować, ale przede wszystkim rozmawiamy z europosłami. Ja nie dalej jak 2 dni temu otworzyliśmy przepiękną wystawę o rodzinie Ulmów, błogosławionej rodzinie Ulmów, tutaj w Strasburgu, w Parlamencie Europejskim. Ona do dzisiaj jeszcze jest, cieszy się powodzeniem. Wielu młodych ludzi czyta o przykładzie tej rodziny, ale przyszli też europosłowie z innych frakcji, a także przede wszystkim z innych krajów i tam rozmawialiśmy o tej sytuacji. Jeden z europosłów zresztą wypowiedział się już publicznie, zażądał debaty w tej sprawie, tego, żeby parlament zajął się łamaniem prawa w Polsce przez koalicję Tuska, koalicję likwidatorów, czy 13 grudnia, jak kto woli. No, torują drogę Tuskowi do prezydentury, ale on po prostu to przegra, tak jak przerżnął uroczyście ze świętej pamięci panem profesorem, panem prezydentem Lechem Kaczyńskim. Jego plan jest prosty, potrzebny mu jest rząd tylko do przyszłego roku, mniej więcej października, listopada, kiedy będzie się wyłaniała nowa Komisja Europejska po wyborach w czerwcu i wtedy to rządy państw narodowych wyłaniają kandydatów na komisarzy. On oczywiście marzy jeszcze o tym, żeby być przewodniczącym komisji w zastępstwie za Urszulę von der Leyen. No, przepraszam bardzo, ale tutaj naprawdę nie ma dobrej cioci, więc moim zdaniem też tego nie dostanie, ale potem marzy mu się jako niezużyty wróci do kraju na białym koniu, pokonując po drodze Bodnarów, Trzaskowskich i innych tam, którzy mają buławy w plecakach i będzie chciał zostać prezydentem.
Nie wiem, ja
W plecaczkach bardziej.
No jego nie doczekamy.
Pani poseł, bo widać wyraźnie, że Donald Tusk dostał no taki swoisty weksel i blanco, carte blanche na to, co on robi w Polsce i osłonę. Nikt się nie oburza na to, na łamaną rzeczywiście tym razem praworządność w Polsce, ale ten stan przecież nie może trwać wiecznie. Już teraz jest mowa, że KPO, no to jeszcze zaraz, zaraz, bo trzeba...
Nie, KPO to już wprost stwierdzone, że musimy być krajem praworządnym, a więc nie jesteśmy.
No właśnie, więc żadnych cudów tu nie będzie.
Jak te relacje Donalda Tuska z tą tak zwaną Brukselą będą wyglądały? Bo może być tak przecież, że on wykonał brudną robotę, ale nie bardzo wypada się z nim pokazywać.
No, wykonuje też tą brudną robotę, to widać. Ja boję się, że dzisiaj czyniąc i organizując jakby cały spektakl, robi zasłonę dymną, tak? Bo to jest akurat mistrz razem z tymi swoimi PR-owcami do tego, żeby no, podpalać Polskę i o tym doskonale wiemy. Natomiast jeśli idzie o Brukselę, dotknęliście Państwo, redaktorzy, bardzo ciekawego zjawiska i problemu i słusznie trzeba o tym mówić, bo nie dalej jak wczoraj również mieliśmy informacje najświeższe, że oto KPO nie dostaniemy, bo musimy, uwaga, spełnić kamienie milowe. To są komunikaty tutaj, które płyną z Komisji Europejskiej całkiem na świeżo. Więc Donald Tusk pewnie już zaczyna być nerwowy, bo pamiętamy jego obietnice, choć one są <laughs> rzeczywiście skrajnie puste, nie funta kłaków warte, że oto następnego dnia pojawią się środki po wyborach z KPO, jeżeli on wygra, czy tam ta jego koalicja likwidatorów wybory. Co się stało? Nie, do dzisiaj nie widzimy. To, co ewentualnie tam gdzieś nadeszło, to to, co nam się słusznie należało, bądź ochłapy, ale proszę Państwa, ja myślę, że równolegle i widzimy tu, jeżdżą ministrowie Tuska, którzy są naprawdę jeszcze bardzo niedoświadczeni w negocjacjach. Zgadzają się być może, ja nie wiem, czy w ogóle o tym wiedzą, na różnego rodzaju propozycje, które tutaj skrzętnie padają i świetnie wykorzystują takich mało doświadczonych wiceministrów, którzy tutaj przyjeżdżają. I oto mamy przecież sygnały, tak, że Zielińska zgadza się czy jakby negocjuje rzeczy, o których chyba nie ma pojęcia.
Pani Urszula Zielińska zasłynęła.
One wpędzają nas w gigantyczne kłopoty gospodarcze, wpędzą. Zobaczcie Państwo, już padają 3 fabryki związane z branżą motoryzacyjną, w tym jedna we Wrocławiu, jedna zdaje się w Słupsku. 3000 ludzi leci na bruk. No to są skutki tych zielonych ładów i innych, prawda, pomysłów, tym, którym ociepla się klimat w głowie, a nie realnie.
No to Donald Tusk tutaj zwali, że to wina PiSu będzie, to już pewnie ma przećwiczone, już ma pewnie scenariusz rozpisany, kogo obarczyć winą, ale my...
No, pani redaktor, ale możemy naprawdę naiwnie w to wierzyć. Bo ja rozmawiam też z ludźmi, którzy powiedzmy nas nie kochają. Tak, Wrocław jest takim miejscem, gdzie powiedzmy jest sporo osób, którzy głosują na Koalicję Obywatelską, ale wiele z nich zaczyna przeglądać na oczy, bo naprawdę i to nie jest jakiś na wyrost, ale po pierwsze nie godzą się z tą formą uprawiania polityki, którą w tej chwili Tusk zarządził, czyli tym podpalaniem Polski, więźniami politycznymi. No twierdzą, że miało być rzeczywiście tak, jak oni twierdzą, inaczej. No i czują, że żyło się lepiej, było spokojniej, można było jeździć na wczasy, stać ludzi było na to, stać było zabrać dzieci, a dzisiaj no jakby ten chaos, niepokój, który wprowadza koalicja likwidatorów, jest no troszeczkę gdzieś już podprogowo zaczyna ludzi przerażać. Oby i nie bądźmy naiwni, bo teraz idą czasy, kiedy jeśli jego ministrowie, ta Hennig-Kloska, proszę Państwa, przecież ona mówi o tej wycince. Jedna rzecz, lasy państwowe więcej lasów sadzą niż wycinają.
Pani poseł, pani poseł,
Ale jedna rzecz, panie redaktorze, Padną kolejne zakłady pracy, dlatego że ona godzi się na pewne rzeczy.
Pani poseł Beata Kempa,
Pani poseł, musimy kończyć.
europoseł suweren.
Przenosimy się na konferencję prasową posłów Prawa i Sprawiedliwości do Sejmu. Dziękujemy za to spotkanie.